A jak fajnie z pierwszej kamery widać.
No ja cię widzę. Pierwszej kamery?
No.
<laughs> Kurczę. Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie. O kurczę, mam widok na twój tyłek. <laughs> Witam was bardzo <laughs> serdecznie w kolejnym odcinku na serii Atlas Polski. Razem dzisiaj, o, w takiej fajnej pozycji ten... Gra ze mną pan... W sumie nie, to pani Osa <laughs> chyba.
<laughs> Witam, witam.
Kurczę. Dobra, zobaczcie jak ta wariatka, <laughs> gdzie ona stoi i się chce przewieźć do sieczkarni. Dobra, wysiadamy, lecimy do roboty, kurczę, pani Osa, kurczę. Nie, sprawdzaliśmy, jak ten mod pasażera działa i w sumie fajnie działa, tylko że Osa mówi, że jak ty, zamknąłem cię, wyłaź. Ty z innej strony wyszedłeś, dobra, lecimy. No zamykajcie się te drzwi. Zamkną się czy nie? One trochę później ten reagują, czasami z 5 razy trzeba kliknąć, żeby ten coś tam zareagowało. Znaczy się wyłączysz, otworzysz, zamkniesz z 5 razy. Dobra, lecimy z odcinkiem wreszcie, bo <laughs> tutaj mnie rozproszyła pani, tyłek pani Osy <laughs> mnie rozproszył. Ty, poczekaj, kto prowadzi? Czekaj, jak to jest?
No bez różnicy.
Z? Dobra, ja już jestem jako pasażer, wskakuj. Odpalę maszynę. Masz pełną beczkę, bo ja teraz nie widzę tutaj.
Tak, tak, mam pełną.
Dobra, lecimy na pole. Znaczy na pole. No, robimy łąki, bo season kasuje trawę. Tak więc my mamy tutaj krowy, a w sumie nie będziemy mieli siana. <laughs> Tak więc musimy ratować sytuację i robimy wszystkie te łąki, które mieliśmy. Musieliśmy je przeorać. Kurczę, wiesz, ale ty się fajnie bujasz na tym siedzeniu. Ja.
No mówiłem ci, jak jechaliśmy z mlekiem.
Kurczę, fajnie to wygląda, naprawdę fajnie ta modyfikacja. I ta jedynka przy gospodarstwie też musiała być zaorana. Tam, gdzie wczoraj, w poprzednim odcinku nawoziliśmy, to musieliśmy to zaorać. I już tam jest posiane. I jedna łąka jest też posiana, trawa już jest, nawet tam wzeszła i tam chcemy nawozić. Dlatego wieziemy gnojowicę, bo beczka już tam stoi. Tyle tylko, że to jest jedno pole, tylko to w sumie niepotrzebne, to wieziemy tą gnojowicę. Chyba, żeby tą... Ale nie, wiesz co, Osa, my zrobiliśmy głupotę. Dobra, to już jedź tam. Jak już jedziemy, fajnie się jedzie, nie? <laughs> To już jedziemy z tym.
<laughs>
<laughs> Nie, bo beczkę mamy już, zrobiliśmy sobie jak gdyby drugie gospodarstwo tam, gdzie są te krowy, bo teraz akurat no, uprawiamy raz, dwa, trzy kawałki tam, tak więc cały sprzęt przeciągnęliśmy, znaczy ten, który nam potrzebny, przeciągnęliśmy tam. Kurczę, hamuluj!
Kurczę, ci nie dam ci kierownicy, bo ci nie wierzę, że wyhamulujesz. <laughs> Kurczę.
Nie boisz się z kobietą jechać?
Kurczę, gdzie ty jakiś po jakiś jeździsz? Dobra, lecimy. <laughs> Dobrze, wiesz, a ty wiesz, że ja się dwoma rękoma trzymam? <laughs> Dobra, wysiadamy. No, beczka jest, albo weź go gdzieś tam odprowadź, bo chyba nie będziemy używali go. Trochę jest bida z ty. Nie mogę wysiąść. Jak ja mam wysiąść? Ty, coś mi się
Wysiadłeś, bo ty F wcisnąłeś pewnie. Musisz też lewy shift Z wcisnąć, jak wysiadasz.
No, a jak... Ty, to coś mnie zbugowało. <laughs> Z powrotem.
Tepnij się tabulatorem, to będziesz normalnie.
Dobra, już z powrotem. To trzeba shiftem wyskakiwać?
Tak jak wsiadasz jako pasażer, tak musisz wyjść.
Ja nie wiedziałem. No. A, no to widzisz, ja tego nie czaiłem. Dobra, to słuchaj, to ja lecę orka. Lecę sobie z orką, a to w ogóle jak z tymi krowami. Dobra, to później ogarniemy. Tylko zobaczę, czy w żłobie mają. Tak wizualnie. Mają? Tu jeszcze coś mają. Nie, no mają. Grazing działa i chyba na drugim pastwisku też działa grazing, bo to już chyba w ostatnim odcinku tu już działało. Tutaj pełno. Trzeba będzie a dobra, to w następnym odcinku będziemy przewozili je. Ja sobie lecę z orką, a ty leć... Dawaj za mną, to zrobimy ten. Ale kurczę już ten... Ale ten agromasz przy tej... Ale ten grubas dostał. Nieźle, przy tej orce. Ty, jaki już kurczę... Już zużyty jest porządnie. A ty polecisz za mną tam ten. Trzeba wapno. Na tym jednym kawałku i od razu... Bo ja wiesz, tutaj już ten kawałek, gdzie jest te oczko, to już tam zasiałem, ale tam wapno nie było, bo nawet nie wiedziałem, że tam wapno. Dopiero ty jak mi orałeś, to mówiłeś, że trzeba wapnować, a ja już tam posiałem, nie? Więc...
Drugą łąkę jak orałem, to właśnie też spojrzałem w ten, nie?
No to ja będę jechał tą jedną łąkę. Tam jeszcze zostało z wczoraj. A ty tą drugą weźmiesz za ten. Wapno rozsiejesz tam. Ty dobrze pojechałem? Kurczę. Nie w tą mańkę. Za blisko. Jeszcze jeden zjazd. Kurczę, naprawdę się można pogubić. Troszkę. Dobra. No tak, bo to jest taka sytuacja, że na Seasons po prostu trawa jest też zerowana. Nie jest uprawą wieloletnią, trzeba ją siać. Tak przynajmniej na tym polskim geo wyszło. Które tak naprawdę chyba jak ten odcinek zostanie wydany, to już pewnie będzie dostępny na ModHubie. To jeżeli ktoś chce, to może sobie pobierać już na ModHubie. Podejrzewam, że już tak będzie. Będzie taka sytuacja. Chociaż to nigdy nie wiadomo z Giants. Ty, dobrze jadę? Dobra.
Ta, dobrze jedziesz, dobrze.
No dobrze, tutaj ty na tą łąkę, a ja sobie skończę tutaj orkę na tym.
Bo to są łąki i musimy, zobaczcie, ona już, ta trawa nie będzie odrastała po zimie. Ona nie odrasta nam. Już jest koniec wiosny, my się dopiero zorientowaliśmy, że coś nie tak jest na tych łąkach. No i właśnie jest taka sytuacja, tak więc musimy to przeorać, z powrotem tu zasiać i będziemy mieli tylko jedno sianokosy. No może dwa. To całe szczęście, że mamy mnóstwo kiszonki, to nie będzie problemem, jeżeli chodzi o to. O kurczę, tworzenie pól muszę włączyć. Ciekawe, czy mam uprawnienia. Co nie mam? Chyba mam. Mam, dobrze. Ale ty tam, <laughs> ale ty tam kopcisz. <laughs> Osa jak pszczoła lata teraz. O kurczę, jak to fajnie wygląda z daleka. Ciekawe, czy... Nie, no powinno ci wystarczyć tego wapna, to aż tak dużo nie potrzeba, nie?
Chyba nie wystarczy.
Jak to ci nie wystarczy? O ja pierdziu, ale...
30% mam.
Jak ci to na pusto przyjechałeś?
Nie no, pełen był.
Jak pełen był? Może ty, trzeba było go... Mi się wydaje, że on był tam, ten rozsiewacz był pomniejszony.
Nie, normalnie jest ten 1200 litrów.
Ma nadstawki?
Tak.
O no tak, bo to wapno, to wiesz. To taki może być. No ale dobra, ty masz szybki ciągnik, to możesz grzać tam z powrotem. Tylko nie wiadomo, nie no, kasy jeszcze trochę jest. Słabo jest z kasą, bo krowy nam się zaczęły cielić i przestały, wiadomo, w takim przypadku nie dostajecie mleka, no więc jeszcze nam kilka krowinek zostało, co się nie ocieliły, a później już będzie bida. <laughs> Dzisiaj jeszcze nawet się zastanawiałem, bo tu w sumie tak, u mnie potrzeba zatankować, u ciebie Osa chyba też.
Tak, tak też.
No właśnie, no <laughs> nawet poczekaliśmy z tankowaniem, bo kasy nie ma na takie rzeczy, a nie wiadomo, jeszcze nasiona trzeba będzie, chociaż nie, no akurat tu jak będziemy siać trawę, tam jest pełen siewnik, znaczy nie jest pełen, ale to jeżeli chodzi o trawę, tam dużo tych nasion nie idzie, tak więc nie będzie żadnych większych kosztów. Mleko dzisiaj z rana sprzedaliśmy, bo byliśmy już pod kreską z rana, chyba 3000 pod kreską. Więc kurczę, nie przewidziałem czegoś takiego, że jak się krowy zaczną cielić, to my zostaniemy bez mleka. One, wariatki, <laughs> normalnie zaczęły się cielić praktycznie wszyscy. Nie, całe szczęście, że jeszcze się nie ocieliły wszystkie w tym samym terminie, bo to już by była tragedia w takim przypadku, bo byśmy zostali odcięci od... A my nawet nie mamy nic co do sprzedawania, nie? Wszystkie zboże...
Tak, wszystko jest sprzedane, no.
Tam jeszcze chyba jest trochę pszenicy.
Nie, zostało pszenicy, jęczmienia trochę.
Nie, no to kurczę, nie jest jeszcze tak źle, ale... No, koniec wiosny. No można będzie sprzedawać, mógłbym sprzedawać te małe byczki, ale to co? Bym dostał za te, nawet nie, chyba są teraz dwa, to łącznie może koło 1000, no to nie opłaca się. Zapomnijcie, że ja będę teraz kupował więcej krów, bo nie ma kasy po prostu na to. Można by sprzedać kiszonkę, której mamy dosyć dużo, 200 chyba, no gdzieś tam 250 tysięcy litrów. No ale też sprzedawać ją po 100, to już lepiej... Dobra, lepiej się przebidujemy trochę, zobaczymy jak one, te krowy zaczną, kiedy te cielaki się usamodzielnią trochę. Kiedy one zaczną dawać mleko znowuż. Bo teraz dają tylko te, które jeszcze się nie ocieliły. Nie wiem jak to tam, szczerze mówiąc jeszcze tego nigdy nie ogarniałem i jak one długo nie będą dawały mleka. A te mięsne, no to już niektóre są takie, żebyśmy mieli na nich zysk, no ale to dopiero w sumie dopiero teraz byśmy mieli na nich zysk. I to jeszcze taki minimalny, tak więc to też się nie opłaca w ogóle ich sprzedawać. To, no to po prostu przez jakiś czas przebidujemy, tutaj nic nie będziemy mogli za bardzo kupować. No dziennie tam będziemy jeszcze mieli po kilka tysięcy litrów mleka. No już tam z tymi kilkoma tysiącami. Ile dzisiaj sprzedawałeś? Nie pamiętam.
6000 chyba było.
6000, no. No to kurczę, dobrze, że cena jest dosyć w miarę wysoka. I to chyba 6000 było z jednego dnia. I to jeszcze wtedy, a dzisiaj się jeszcze dodatkowo wycieliły. No to kurczę, z każdym dniem będzie coraz mniej tego mleka, tak więc trzeba będzie uważać. Więc sobie poremontowaliśmy sprzęty. Ale w sumie, no co, jeszcze opryski na chwasty to raczej nie będziemy robili za bardzo. Nawożenie to nie musimy kupować, oprócz tego wapna, co dzisiaj jeszcze kupujemy, a no później już nic nie będziemy musieli chyba kupować raczej z takich rzeczy. Bo nie, my jeszcze kukurydzę będziemy musieli posiać, nie? I to w sumie, wiesz co, kukurydzę to już teraz <laughs> trzeba by siać też. No, to na kukurydzę to... No ale tam aż tak dużo nie będzie nas to kosztowało, mam nadzieję. Dobra, lecim se. Jadziem. Dobra.
Żebyśmy prędzej się z tymi łąkami zorientowali, to byśmy mogli kukurydzę już siać, nie? Bo by łąki były zrobione, a tak to wszystko nam przyciągnęły te łąki.
Znaczy wiesz, no kukurydzę to może... Słuchaj, który jest dzisiaj? Piąty. To jest koniec wiosny, ale to jest pierwszy dzień końca wiosny, nie? To jeszcze mamy cały jeden dzień, ale tu jest kwestia tego, żeby kasy nam wystarczyło, nie? Bo to, że ty masz, to, że my teraz mamy 6000, to trzeba wziąć pod uwagę, że ile jeszcze dziennie płacisz tych odsetek od kredytu, nie? Żeby nie było tak.
O.
Że nas kurczę zlicytują tutaj. No, można tam sprzedać ze 2-3 krowiny i będzie gicio. Dziennie. No ale tak nie fajnie to by było. Ty, zarypiście się złożyło. Ja tu zjeżdżam z tego pola, ty tutaj sobie zaczniesz. A ja... Ty tutaj na te pole też będziesz musiał dwa razy jeździć. Tam byłeś dwa razy, nie?
To, tak, dwa razy byłem, no.
A te pole jest... Ty, ono jest chyba nawet szersze. Szczerze nie... Uważaj... Dobra, ale <laughs> zobaczcie, jak osa gania. Dobra, to ja sobie stąd spadam. I spróbuję, kurczę, nawieść gnojowicą. Bo to nie jest powiedziane, że tamta łąka będzie można ją nawieść. Bo to, kurczę, nie wiadomo, czy to można nawieść, czy to nie można nawieść. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie robiłem, to nie wiadomo. A jak nie będę mógł nawieść, to zaraz ten agregat podczepiam, siewnik i lecę po tym, co ty teraz tutaj wapno nawoziłeś i będzie gicio. Tam, w takim układzie. Ale ciągnik jest upierdzielony. Ja nic nie będę widział, musiałem na zewnątrz jechać. Padłem tylko na trochę poorać i już kurczę. Ty, żebym się nie zgubił. Ja tu się cały czas gubię. Dobra. Za mostem, za mostem, Anton, skręć w lewo. A my mamy jeszcze coś do posiania? Aha, tą kukurydzę.
Kukurydza by, no.
No ale tam jest kawałek niezły. A jedynka posiana jest, nie?
Ta, jedynkę sieliśmy.
No i dobrze, tam też kawał pola był. No i jeden silos będzie pusty, no ale co teraz? Kiszonki tak żadne siano będziemy musieli tak więcej robić. No bo tutaj jak te bydlaki nam ruszą, to na zimę będziemy musieli mieć więcej. Dobra, ja tutaj sobie na razie nie będę zjeżdżał, bo tutaj beczka jest, ja tylko odczepię sobie ten pług, bo chcę zobaczyć. Tylko kurczę, nie wiem, czy ja mam wyłączyć ten, tworzenie pól, bo jak nie daj Boże go opuszczę, zaraz mi się zacznie tworzyć. Dobra. Całe szczęście. Mi się zaczęło tutaj, chociaż ja wiem, tu... Dobra, mamy inne ważne rzeczy. Nawet nie mam kasy na równanie tego, <laughs> a już chciałem sobie ten równać tutaj. Dobra, siewnik jest, pazurek jest, dobra, beczka. Najpierw polecę z tą beczką. Tu gdzie jest ta łąka? Poczekaj, to ona jest tutaj za tą... Chyba jest za tym. Hop. To ja stąd chyba będę widział ją. Tam gdzie jest te oczko, nie?
Tak, tam gdzie ta rura pęknięta jest.
Dobra, to za rzeką. Pierwsza za rzeką w prawo. Gdzie rura pęknięta. Tam już jest, tylko że my tam, kurczę, nie ten. Nie... No nie było wapna dane. Bo ja w ogóle nie wyczaiłem bazy. Dopiero później, kurczę, osa mi mówi, że tam wapno trzeba dać. To już jest posiane. Dobra, wapna nie będzie. To się da za rok. Na jesień się da. Może się kiedyś tam da.
A więc sobie lecimy, spróbujemy, czy to się da nawieść. No i tą jedynkę, tą dużą łąkę też trzeba będzie nawieść. Tą koło gospodarstwa, bo w poprzednim odcinku tam nawoziliśmy, tak? Ale to było tak,
Trójkę, tak?
No dobrze, dobrze mówisz, to jest trójka, no. Jedynka to jest te pole duże koło krów, nie?
No, tam gdzie będzie kukurydza jedynka, nie?
No, no. Nie!
A nie, dobra, tam, nie, tam chcieliśmy, okej.
Jedynka? Nie, na czwórce będzie kukurydza. Aż się kurczę wystraszyłem, że tam już posiałeś kurczę kukurydzę.
<laughs> Nie, my myśleliśmy, ale czekaj, to my na jedynce pszenicę? Nie, jęczmień sieliśmy chyba, tak?
Coś, jakieś zboże było siane. Dobra, poczekaj, zaraz sprawdzimy, bo to jest tak, tu jeszcze nie wzeszło. Niby. Nie wiem dlaczego. Jest trawa. Poczekaj. Jak się włączało to dziadostwo, ten miernik? Trawa, ale zero jest, ty. Nie wiem, o co tu chodzi. Że jeszcze nie wzeszło? Dobra, ja tutaj rozleję tą gnojowicę, zobaczę. W ogóle czy to się da? Po pierwsze. Ty, nie mam dostępu do tego terenu, mi wyskoczyło. Przecież to moja łąka jest. A nie, ty, da, ale fajnie wygląda też. Tylko że wiesz, rozlewałem na jakąś inną łąkę. Też, kurczę, widać elegancko. Jak ta gnojowica się rozlewa. Nie no, kurczę, to jest fajne. Ja! Tylko, wiesz co? Czekaj, jeszcze raz zatrzymam się, sprawdzę, czy to w ogóle ma sens. Nie, ma sens, bo tu jest pierwsze nawożenie. Ty widziałeś te kreski takie dziwne?
Ta, widziałem, nie wiem właśnie dlaczego tak jest.
Ty, zobaczcie, tutaj są takie kreski. Nie wiem od czego to, bez kitu jest. Tutaj zobaczcie jaka szachownica, są takie kreski tak i tak. Tak, tutaj też są takie kreski, nie wiem od czego to jest. Nie mam pojęcia. Tak jakbyś jakieś dodatkowe nawożenie po takich kreskach? No ale przecież ty, jakiś GPS-em przecież my tego nie robiliśmy od linijki. Ty, ale tutaj <laughs> jak klepisko się zrobiło to. Dobra. Lecimy sobie z tym. Ojej, tutaj od tej strony. Teraz będzie widać do końca, gdzie jest nasze pole. Ja, dobra, polecimy tak, ale jak będę jechał za blisko, to będzie wyskakiwał mi ten monit? Nie, nie wyskakuje, dobra. No i dobrze.
Kurczę, fajnie się tą beczką jeździ i widać jak wiesz, to jest duży plus, jak widzisz, gdzie jest rozlane. Sobie normalnie cyk, zerkniesz do tyłu i widzisz, że rozlewasz w dobrym miejscu, a nie. Ale to mówię ci, musi być jakaś odpowiednia tekstura, bo tak jak my wtedy na tym skultywatorowanym, tak, to było skultywatorowane, tam nic nie było widać.
Tak, tak. Po tym pazurku, nie było?
O. No, po pazurku, kurczę, tam coś sieliśmy, co było, nie, poczekaj, bo już nie pamiętam, 80 chyba 3 pole. Tam nic nie było widać, a tu widać, kurczę, chłopie, jakbyś miał jakieś klepisko się zrobiło. Trochę aż przesadzone jest. No ale co tam, przynajmniej dobrze widać, to jest ważne też, nie? Wiesz, że tu było już nawożone. Dobra, jadziem. No to jak tylko nawiozę tu, nie wiem czy to... Nie, powinno mi wystarczyć, bo jeszcze mi połowę beczki zostało. Oj, nie wiem czy mi wystarczy. Ale całe szczęście, że to właśnie dlatego my przyprowadziliśmy sobie tą beczkę na Jelczu, że jakby nam zabrakło, to będą już, będzie ta gnojowica, nie będzie trzeba jeździć dodatkowo tym grubasem, bo grubas za szybki nie jest niestety. Ale, o kurczę, tu jakoś słabo chyba posiałem. Albo wymarzło, ale nie no, jakby wymarzło to nie tak dziwnie. Wystarczy mi jedna beczka. A posianym to chyba i tak nie będziemy mogli nawozić, tak mi się wydaje. Trzeba będzie czekać, aż tu wzrośnie. Nawiozłeś już tam tym wapnem?
Tak, tak, już zjeżdżam do tego.
Ale już to ile tam kursów? Jeszcze dwa musiałeś zrobić.
Ten, co przyjechałem na pole, jak ty odjeżdżałeś i jeszcze jeden, ale tam zdziebko mi zostało, wiesz, do dokończenia.
A, to elegancko. Ty, teraz będę nawalał gnojowicę <laughs> do tego oczka. <laughs> Ech, ale tam pociekło. Ty, i chyba idealnie. Ja pierdziut, normalnie to ja bym dobra, to nie musi być aż tak dokładnie, to tylko łąka jest. Wcześniej nie nawoziliśmy, ale teraz z racji tego, że może być nawet taka sytuacja, raz, że wcześniej nie mogliśmy w ogóle tutaj nawozić, bo to były takie łąki, co nie można było ich nawozić. Dopiero w sumie też planowaliśmy, że to przełożymy, nie? Żeby tu można było nawozić. Tyle tylko, że teraz musimy, a wcześniej to myśleliśmy, że po prostu możemy, bo nam się chce, a teraz już wiemy, że po prostu trzeba przeorywać te łąki i tyle. Nie ma raz na sezon chyba, czy raz na trzy z sianokosy, już nie pamiętam, jakoś tak to jest. Dopiero później ja sobie do manuala od Seasons uderzyłem, osa, i tam jest coś właśnie takiego napisanego.
Ale teraz widać, jakie jest nierówności są na tej łące. Kurczę. Dobra, jadę jeszcze chyba, wiesz co? Albo nie. Beczkę zostawimy. Ty, normalnie na zero jestem. Jeszcze mi taki malutki kawałek został. Dobra, spadamy. Beczkę zostawię tutaj. Pazurek tam jest, nie? U krów.
Tak, a ja chyba do siewnika się podepnę, co?
Ty, wiesz co? Poczekaj, bo ja wezmę grubasa, bo grubas to ogarnie te dwie rzeczy. W tym sensie, nie?
A, no, no.
Wiesz, grubas, chociaż ja wiem, jakby to zrobić, można by... A ile mam gnojowicy jeszcze u krów zostało?
Już sekundka. 63 tysiące.
Łe, to spokojnie. Spokojnie. No, w sumie nie wiem. Mamy dosyć dużo czasu, bo sobie przyspieszenie wyłączyliśmy, bo trochę było problematyczne. Wiesz co? Może ten. Ja spróbuję podłączyć to, zagregować, żebyśmy nie jeździli na dwa. Albo dobra, na dwa lecimy. Co się tam będziemy szczypać? Ja będę siał, a ty będziesz agregował, albo odwrotnie. Dawaj, bo ten siewnik cię może przeważać tam. Przecież ja wiem, czy z tym pazurkiem też sobie poradzisz? Może odwrotnie.
No chyba z tym siewnikiem będzie miał lżej, co? Niż z tym pazurem.
Dobra, to ja lecę z pazurem. W sumie moglibyśmy go tutaj grubas by ogarnął, ale to szybciej poleci nam. I poza tym w dwóch to jest raźniej. I później będziemy musieli, jak to zasiejemy, to będziemy mogli już te wszystkie graty stąd zabrać. I całe szczęście, że wczoraj z nimi nie wracaliśmy na gospo, bo to tylko by było niepotrzebne. Dobra, z powrotem wracamy i będziemy siać sobie łąkę, ale o tych łąkach to chyba w następnym odcinku, bo ten odcinek będzie już troszeczkę przydługawy. W tym odcinku to wszystko, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście prosimy o łapkę w górę. Ze mną dzisiaj był pan Osa.
Pozdrawiam.
No i oczywiście Anton. Na razie.